Witajcie, z tej strony Sześćdziesiona, witam Was w kolejnym krótkim odcinku na tym kanale. Udało się jeszcze tutaj troszkę czasu ogarnąć, aby nagrać dla Was ostatni odcinek w tym roku. Otóż ostatnio na internecie ukazał się artykuł, w którym na stronie InfoSecurity24 przeprowadzono krótki wywiad z naszym nadinspektorem Boroniem, który poruszył bardzo ciekawą kwestię. Kwestię dotyczącą zarobków na komisariatach w małych miejscowościach, jak i też zarobków w dużych miejscowościach. Na początku padają tutaj pytania: dzień dobry, dzień dobry, co pan myśli na temat 15% podwyżki w 2025 roku? Oczywiście pan komendant Marek Boroń jest zdziwiony tym pytaniem, że dlaczego w ogóle mówimy o 15%, że być może to powinno być 15, może 10, kto i w jaki sposób to policzył. No otóż bardzo prosto to policzono, skoro inflacja w przyszłym roku ma wynieść 5%, to ktoś mądry uznał, że pasowałoby chociaż 5-10% dać policjantowi podwyżki, tak, żeby realnie coś zarobił, a nie tylko utrzymał tutaj pracę, tak? Następnie przechodzimy do następnych tutaj pytań, gdzie pan komendant mówił o tym, iż pora, żeby coś zrobić z przypisywaniem stanowisk i mnożników, żeby zróżnicować uposażenia w zależności kto gdzie pełni służbę. Tutaj mówił jakieś bardzo fajne, piękne słowa, możecie Państwo sobie to przeczytać. Natomiast redaktor mówi w pewnym momencie pełna zgoda, tylko to nie do końca jest odpowiedź na moje pytanie. Czy to wszystko, o czym pan mówi, oznacza, że te płace właśnie między tymi jednostkami w małych miastach a jednostkami większych będą zróżnicowane? Tak, dążę do tego, żeby płace w policji były zróżnicowane i adekwatne do realizacji zadań. Dzisiaj największe problemy kadrowe mamy w dużych jednostkach, w dużych aglomeracjach, gdzie ta służba jest najbardziej wymagająca. No i zgadza się, tylko będziemy dzielić policjantów na tych gorszych i lepszych. Będziemy zakładać, że policjanci, którzy pracują w mniejszych jednostkach i powiedzmy, gdzie patrolowiec musi się zajmować często sprawami, przyjmować powiedzmy zawiadomienia, jechać na kolizję i ten, on będzie gorzej traktowany niż policjant w większym mieście, gdzie ma więcej rzeczy do ogarnięcia. Czy tędy droga? Nie wiem. Zgodzę się z tym, bo sam pracuję w dużym mieście wojewódzkim, że pracując w dużych miastach powinny być większe wynagrodzenia, jakieś dodatki powiedzmy mieszkaniowe typu 2000 zł na mieszkanie czy 3000 zł, żeby było w stanie takiego policjanta wynająć to mieszkanie realnie, nie jakieś tam 500 zł, bo te 500 zł to możemy sobie dwie doby hotelowe wynająć w jakimś hotelu, natomiast realnie możemy tutaj wynająć wtedy jakieś mieszkanie. Dzisiaj następna kwestia, którą poruszono i pan tutaj mówi, nasz kochany, że im większe świadczenie mieszkaniowe, zrekompensuje to koszty jak najbardziej, natomiast będziemy dzielić policjantów, będziemy dalej robić podziały w policji, gdzie próbować zamiast, żeby nasza formacja, nasza jednostka jak najbardziej była scentralizowana, żeby nie było kłótni o to, kto gdzie ile zarabia, to będziemy tutaj dzielić ludzi, że to jest nowy plan KGP. Następnie jest poruszana tutaj kwestia, że podwyżki za stopnie to są kosmetyczne podwyżki, komendant się z tym zgadza, że to jest iluzja.
Bardzo dobrze mówi. Nowa siatka płac. Kiedy w takim razie pojawi się ona? Wiemy, że ten pomysł jest już gotowy. Tak, oni tutaj projektują, myślą, myślą, bla, bla, bla. W takim razie, kiedy nowa siatka płac? Nie wcześniej niż w 2026 roku? Tak, ponieważ dzisiaj budżet jest już ukształtowany i proponowane zmiany nie mogą zostać uwzględnione. Także dopiero gdzieś za półtora roku, za rok być może cokolwiek oni tam będą myśleć o tym, żeby jakiekolwiek podwyżki dawać. Mamy ponownie mowę o mieszkaniówce, tak, tak, liczymy, bla, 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 będzie lepiej, jest lepiej, jest mowa o Warszawie, że ratusz dopłaca, zgadza się, pan komendant tutaj mówi, że to jest kropla w morzu potrzeb, to akurat trzeba przyznać rację, że nikt w Warszawie nie chce pracować. Następnie coś jest napomniane o związkach, ale powiedzmy sobie szczerze, związki pana Jankowskiego to one protestują, w ogóle jest protest związkowy, chcę wam tylko powiedzieć, gdybyście nie wiedzieli. Pan Jankowski powiedział właśnie, że będzie protestował i że będzie planował w przyszłości jakieś akcje protestacyjne L4, które jeszcze 2 miesiące temu były działaniem rosyjskich służb, ale pan Jankowski będzie to dalej tutaj proponował. Rozmawiał pan z tym, z ministrem Siemoniakiem? Oczywiście, że rozmawiam o tym z panem ministrem. To bardzo ważna systemowa sprawa. Oczywiście, chyba że przyjdzie do głosowania nad podwyżką dla policjantów, to wtedy pan minister zagłosuje przeciwko, ale tak to jest dla niego bardzo ważna sprawa. <laughs> Kolejny ciekawy tutaj poruszony temat. Budżet w przyszłym roku ma wynieść 20 miliardów. To wystarczy? Trudno odpowiedzieć na tak podstawowe pytanie, bo nie wszystko da się przewidzieć. Były dodatkowe zadania, bo w tym roku było 21 miliardów, czyli w przyszłym roku budżet wyniesie 20 miliardów, gdzie teraz mieliśmy 21. Mamy realną inflację 5%, także koszt paliwa, koszt sprzętu policyjnego, eksploatacji, wszystko pójdzie do góry, wypłaty pracowników cywilnych i wypłaty pójdą do góry, natomiast będziemy otrzymać mniej pieniędzy, 1 miliard, gdzie 5% inflacji, 10% przy 2 miliardach to jest 2 miliardy, tak? Także 5%, czyli nie dość, że stracimy 1 miliard, inflacja nam zje, to 1 miliard otrzymamy mniej, czyli realnie budżet policji w przyszłym roku wyniesie ponad 10% mniej niż w tym roku. No co pan minister mówi, że w sumie pan komendant mówi, że to spoko, bo to są wystarczające pieniądze. Tak, wszystko, tak, przyszły rok zaczniemy bez żadnych zobowiązań finansowych, także jesteśmy 10% realnie w plecy w przyszłym roku, ale pan komendant mówi, że to jest wszystko ok, jak najbardziej jest ok. <laughs> Kolejny tutaj temat poruszony, testy sprawnościowe, że będą one obniżane, wymagania, żeby jak najszybciej załatać dziury wakatowe i że ludzie tak twierdzą, że to jest po prostu zapchaj dziura, będziemy przyjmować kogo leci. I chciałbym przede wszystkim się dowiedzieć, kto tak twierdzi. Jeśli mówią to osoby, które dawno tego testu nie zdawały, to na początku niech zdadzą test, który w policji obowiązuje każdego policjanta.
No, po drugie, był on konsultowany ze specjalistami z AWF-u i specjaliści z AWF-u wam doradzili, żeby wywalić 2/3 tak jakby <laughs> rzeczy, które są na teście sprawności, że to wam pomoże wybrać jak najlepszych policjantów, obniżając kryteria o 2/3. To takie bójdy to ja nie wiem, dlaczego w wojsku nie obniża się kryteriów przyjęć i są nadal tam chętni, bo są tam pieniądze, są pieniądze na wypłaty, są pieniądze na socjal, są pieniądze na mieszkania i tam ludzi nie brakuje, nie trzeba obniżać testów. A tutaj będziemy mówić właśnie, że będziemy super specjalistów przyjmować, którzy nie są w stanie przebiec nawet pół kilometra. Pan komendant tutaj tłumaczy, że to jest wspaniały pomysł. Im mniej będziemy wymagać, tym lepiej. Przyjmujmy byle kogo, ma ręce, dwie nogi, to wystarczy. To są super policjanci. Zamierzam iść tą drogą? Oczywiście, że nie, ale chciałbym, żeby wybrzmiała jedna rzecz. Muszą być sprawni. No to wspaniale, tylko szkoda, że obniżacie testy sprawnościowe, gdzie będziemy przyjmować kogo popadnie najzwyczajniej w świecie. Następnie są pytania odnośnie wakatów. Tutaj mamy odpowiedź, że nie odpowiem, ile chcę, żeby było policjantów, bo było 105, czy ileś tam 110, jest 90, jest mniej niż ten, ale spokojnie, nie ma problemów, my sobie radzimy, jest super. Następnie, kiedy odnośnie pytania, że w takim razie w sumie przyjmujemy tych policjantów tak na zero, bo w Komendzie Głównej Policji w tym roku odeszło tyle policjantów między 4 a 10 rokiem życia, ilu się przyjęło młodych, a jeżeli dodamy tego tych, którzy w lutym, marcu, kwietniu odejdą na 15 lat emerytury, to jesteśmy na minus. I na to właśnie chcemy zwrócić uwagę. Dlaczego policjanci nie zostają w służbie? Co jest powodem, że odchodzą? Proszę mi wierzyć, że weryfikujemy poszczególne przypadki. Ja wam odpowiem, co jest powodem. To, że policja jest niedofinansowana, że coraz więcej przypada roboty na jednego policjanta, jest coraz więcej mieszkańców w dużych miastach i policjanci nie chcą robić spraw za dwóch policjantów, mając jedną wypłatę. Co więcej mobbing, co więcej brak możliwości rozwoju kariery, to wszystko powoduje, że policjanci, którzy mogą uciekać na emeryturę, uciekają po 15 latach, po 17, 20. Mając emeryturę naliczaną z ostatniego roku służby, jeżeli ktoś przerobi 20 lat, no to on ucieka, bo ma w dupie zawsze siedzieć w formacji, która z roku na rok upada. Jest pudrowane to wszystko pudrem, który ma zakryć te wszystkie coraz gorsze tutaj przyjmowanie kandydatów, coraz mniejsze dofinansowanie, coraz więcej pracy na jednego policjanta, mobbing przełożonych, promowanie oficerów, którzy po 3 latach nagle są oficerami i przychodzą zarządzać formacją, gdzie taki oficer nigdy nie przerobił na ulicy ani jednego dnia, ale on jest na przykład po szkole, albo nawet już ci ludzie, którzy są po szkole, oficerowie, którzy nigdy nie byli na ulicy. Pomyślmy, ile jest po prostu pociotków, którzy teraz przyjęli się, na szkole zdali z wyróżnieniem, bo byli namaszczeni, Przychodzą do służby, robią pół roku, jadą na kurs sierżancki, tam go zdają z wyróżnieniem, bo dziwnym trafem znają odpowiedzi na wszystkie pytania. Potem szybciutko kurs aspirancki i oficerski. I w 3 lata, w 2,5 roku mamy oficerów przyjmowanych w policji, gdzie tacy ludzie mają po 22 lata i nigdy na ulicy dnia nie przerobili. To są nasi przyszli kierownicy. I pytanie, dlaczego starzy policjanci, widząc to, nie godzą się na to i odchodzą? Naprawdę są pytania, które KGP będzie jeszcze, myślę, z 2-3 lata siedziało i udawało, że coś z tym robi, nie? Także wróć do nas, przyjdź do nas, tak, emeryci walą oknami, na pewno walą, wracając tutaj do tej naszej wspaniałej policji. Roboty nie zastąpią policjantów? Nie, zdecydowanie człowiek zawsze będzie najważniejszy. No i tu są kolejne pytania, natomiast tak naprawdę jest to już mało tak jakby potrzebna tutaj analiza. Jeżeli ktoś chce, może sobie przeczytać ten cały artykuł. Dyżury domowe, nadgodziny, jest wiele problemów pojmowanych, które mają być tutaj omawiane, natomiast to możecie sobie doczytać, ponieważ nie chcę, żeby ten odcinek był aż tak długi. Chciałbym wam tylko pokazać to, jak nasz komendant główny udaje, bo to jest, wydaje mi się, to jest bardzo mądry człowiek, natomiast on udaje przed mediami, za przeproszeniem, głupiego Jasia, który nie wie, dlaczego policjanci odchodzą, nie wie, czy jeżeli damy 10% mniej pieniędzy rok do roku, to czy to będzie wystarczająca ilość pieniędzy. No nie wiem, no na pewno tak, zawsze jakoś policja działała, dostajemy 10% mniej pieniędzy rok do roku, ale ja nie wiem, bo w sumie nie wiem, ile pieniędzy potrzeba. Obniżamy wymagania, to nie uważa pan, że to jest obniżanie po prostu kryteriów przyjmowanych policjantów? Nie, ja de facto nie wiem, no bo nie wiem, bo nie, w sumie to nie, co w sumie jest na plus, obniżamy wymagania, to jakbyście poszli do szkoły podstawowej i wam nagle zaczęli obniżać wymagania i nagle zamiast zakuwać gdzieś po nocach i umieć coś pożytecznego, co może wam się przydać kiedyś na studiach, to tego nie umiecie i ktoś wam przychodzi i mówi, że on nie wie, czy to w sumie dobrze, czy nie, że wy tego nie umiecie. No nic pan. Także być może, jeżeli pan komendant nic nie wie, to być może warto byłoby się zastanowić, czy by go tutaj nie zmienić na kogoś, kto będzie cokolwiek wiedział, bo na ten moment wszyscy udają głupka, minister Siemoniak udaje, że on w sumie też nic nie wie, tak, ja jestem za policjantami, żeby zarabiali godnie, tego, jakieś podwyżki, coś tego, nie, głosuję przeciw, nie? Ale poza tym to ja nie wiem, jak to de facto naprawić. Także mam nadzieję, że w przyszłym roku wszystkie mądre głowy na wyższych stanowiskach dowiedzą się, jak uzdrowić tą naszą policję i wyjdą z tej niewiedzy, wszechobecnej niewiedzy, która nas ogarnia. Tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawiam link do tego artykułu w komentarzu, jeżeli będziecie sobie chcieli go przeczytać. Zachęcam Was do subskrypcji kanału. Dziękuję Wam za ten rok. I cóż, do usłyszenia w przyszłym roku. Życzę Wam udanego Sylwestra, spędźcie jak najwięcej czasu z rodziną. Dziękuję Wam za ten rok. Oby przyszły był jeszcze lepszy <laughs> niż ten, który jest za nami. Wszystkiego najlepszego. Do usłyszenia w nowym roku.